To nie jest tak, że ludzie cię krzywdzą, ranią i sprawiają, że czujesz się źle, niedoceniona, czy niedoceniony lub nieszczęśliwa i nieszczęśliwy. To nie jest tak, że temu są winni tylko ci ludzie, których spotykasz, bo ci ludzie, których spotykasz, dokładnie pokazują ci to, co i tak zakorzenione jest głęboko w tobie. Dlatego cokolwiek chcesz, żeby zmieniło się w twojej rzeczywistości, musisz zacząć od siebie. Przestać zwalać na cały zewnętrzny twój świat tego, jak się czujesz, swojego samopoczucia i uzależniając swoje samopoczucie od innych ludzi czy sytuacji, będziesz się kręcić jak chomik w kołowrotku do śmierci, żeby już nie powiedzieć bardziej dosadnie, ale właśnie tak będzie. Dopiero w momencie, kiedy zrozumiesz, yy, słysząc to ode mnie, od kogokolwiek innego, lub sam dojdziesz do takiego momentu w życiu, tyle razy już się zawiedziesz,